No to idzie jakby co już, więc.
Cześć, z tej strony Doombek. Dzisiaj mamy 20... O, w mordę. 24 października, poniedziałek. Jesteśmy w siedzibie Cenegi, graliśmy w bardzo fajną pewną grę. Możemy powiedzieć, jaka to była gra?
Możemy.
Graliśmy w The Darkness 2 i gra jest naprawdę wypasiona, ale o tym zobaczycie w materiale Boromiego, który pojawi się w tym tygodniu. Ale jest ze mną tutaj gość w bardzo fajnej koszulce. Cześć, Konradzie.
Cześć.
Słuchaj, bo
Patrzymy się tak, czy patrzymy się tak?
możemy patrzeć tam, bo w sumie jak patrzysz na mnie, to tak bardziej mi pochlebie, ale nie, patrzymy tam, obydwaj.
Aha.
Konradzie, powiedz mi, w piątek miała miejsce premiera Batman Arkham City i wiem, że grasz, bo widziałem na PSN-ie. Powiedz mi, jako osoba, która skończyła jedynkę, jaki jest Batman Arkham City?
No wiesz co, inaczej, no zajmuję się PR-em tego tytułu, także no logicznym jest, że muszę to wyrazić się w samych superlatywach, tak? Ale również jakby abstrahując już od zawodu, no powiem szczerze, Arkham Asylum pochłonęło mnie totalnie bez reszty. No byłem chyba jedną też z pierwszych osób, bo miałem taką możliwość w Polsce, która grę ukończyła, co zresztą była całkiem dość duża burza na jednym z innych serwisów internetowych, co było strasznie dziwne. No i nieważne, no Batman Arkham City, no ja bym to określił po prostu w telegraficznym skrócie, czyli więcej, lepiej, mocniej, tak? Na tej zasadzie praktycznie każdy element, poczynając od walki nawet, która już w Arkham Asylum była na takim poziomie, że po prostu mówisz, no jak można to zrobić lepiej, tak? Dodano nowe ruchy, dodano animacje nowych ruchów, dodano mnóstwo, generalnie mnóstwo nowych możliwości walki, kombinacji, używania szybkiego gadżetów, podwójnego kontrolowania dwóch przeciwników jednocześnie, czy w przypadku Catwoman udało mi się nawet potrójny, że tak powiem, zrobić kontrę na trzech przeciwnikach, także było to jest naprawdę, nie wiem, no ciężko w paru prostych zdaniach to powiedzieć, ale po prostu wszystkiego jest więcej, jest lepiej, ładnie jest tak samo, jak to było w przypadku Arkham Asylum, no bo jednak ciężej jest zakodować sandboxa niż grę jednak o bardziej zamkniętej strukturze, jak to miało miejsce w przypadku Batman Arkham Asylum. Natomiast tutaj otwarte przestrzenie na pewno robią bardzo duże wrażenie, jeśli chodzi o ich klimat, o ich design, tak? No czujemy, że to miasto jest mroczne, że to miasto jest złe, że to miasto jest po prostu na maksa przesiąknięte przestępczością i tak dalej, tak? Super, no ja powiem szczerze, jestem zakochany w Batmanie, gram teraz praktycznie codziennie do drugiej w nocy. Nie jestem jeszcze za daleko w fabule, oczywiście tu nie będę spoilował, tak? Aczkolwiek no gram bardzo dużo i wszystkich rozmów słucham, sprawdzam wszystkie dokładnie wpisy encyklopedyczne i tak dalej, i tak dalej. No po prostu bardzo cieszę się tą grą i wcale nie chcę jej tak szybko przechodzić. Ja wiem, że Ona może wystarczyć nawet do kilkudziesięciu godzin. No i tak zamierzam się nią na spokojnie delektować tymi misjami pobocznymi. No nie wiem, jest teraz o wiele więcej super łotrów, też żeby tutaj nie spoilować, ale dodam, że większość z nich ma swoje misje poboczne, dzięki czemu no jeszcze bardziej ten klimat chłoniemy.
Dobra, w takim razie, wiesz co, ja ci dam mikrofon, powiesz nam, co mamy dla naszych widzów jako w formie konkursu.
Okej.
I co to jest w ogóle?
To jest figurka kolekcjonerska z Batmana Arkham Asylum. To jest jedna z 5000 takich figurek na świecie.
4574 ma numer. Limitowana, naprawdę.
Tak. Ten numer jest bardzo symboliczny i bardzo taki wpadający w oko i ucho generalnie, tam 4-5, tak?
Tak.
No, także do wygrania jest ta oto bardzo fajna figurka, którą właśnie doombek wypakowuje. To może się skończyć źle. Jak również do wygrania będą dwie takie koszulki, które ja mam na sobie, nie takie jak ma doombek.
Jesteś w stanie to otworzyć?
Wiesz co, no tak...
To może ja powiem, co trzeba zrobić w konkursie, a ty byś otworzył.
Dobra, a ja będę kombinował, tylko nie mam nożyka, wiesz co? Chyba że masz jakiś...
Wiesz co, mam klucze od samochodu.
Okej, dobra, też będzie dobrze.
Klucze od samochodu będą okej. O.
Ale pilotem?
Tak.
Dobra.
Słuchajcie, w pierwszym
Teraz to już nie będzie kolekcjonerska, jak ją otworzymy.
Wiesz co, weźmiemy markera, podpiszemy się na pudełku.
<laughs>
I wtedy będzie kolekcjonerska.
Dobra.
Słuchajcie, figurka jest mega wypasem, jest ich tylko 5000. Co musicie zrobić? W pierwszym komentarzu pod tym wideo znajdziecie fotkę Batmana na jakimś tam pliku PNG, to wrzucimy, żeby nie było tła. I czekamy na wasze propozycje, żebyście wstawili Batmana w jakieś, nie wiem, jak najbardziej ciekawe tło i... O, uwaga, udało się otworzyć.
Uwalnia się z Vita Chamber. A nie, to inna gra już.
Nie, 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 to nie witacie.
<laughs> Ale też bardzo dobra.
<laughs>
Poczekaj, jeszcze nie, jeszcze nie.
Przydają się do czegoś kluczyki od samochodu. Słuchajcie, musicie wstawić tego Batmana w jak najciekawsze miejsce. I wow.
Tak on wygląda. Pachnie również bardzo ładnie, świeżym styropianem.
To jest ta figurka.
Tak. O, wyciągniemy ją tak ładnie, proszę bardzo. Tutaj pan Batman.
Czyli tak, bierzecie grafikę Batmana i wstawiacie go w jak najciekawsze miejsce na jakiś serwis hostingowy, później swój obrazek. Postujecie w komentarzach pod tym materiałem. My po tygodniu, macie tydzień na to.
Czekaj. Wiesz co, o, zrobimy...
O, tu będzie stał.
Poczekaj, tak, bo trzeba jakieś bardziej stabilne podłoże. Proszę bardzo, tak z profilu lekkiego.
Dokładnie. Figurka jest wykonana mega, nie jest to jakaś taka tania guma czy tani plastik. I my wybieramy najlepszą propozycję i ta osoba dostaje figurkę, zaś dwie również dobre propozycje nagrodzimy takimi koszulkami jak ma Konrad. Dzięki Konradzie bardzo i
Również dziękuję, no i pozdrowienia.
coś na koniec dla wszystkich, którzy jeszcze nie zagrali w Batman Arkham City.
Czy wiesz co, no co tu dużo mówić, no jakość gry wydaje mi się, a nie, ja mam trzymać czy... Okej, no jakość gry przemawia sama za siebie, no większość Bardzo duża ilość serwisów daje grze maksymalną notę, także no to o czym świadczy. O, i tam jest nawet właśnie te
Słuchajcie, to jest ręcznie napisany ten numer tutaj. To nie 7-4.
4, 5, 7, 4.
To jest ręcznie przez kogoś zostało napisane, jaki ta figurka ma numer.
No i dlaczego jeszcze warto zagrać w Batman Arkham City? No też bardzo mocno na niego postawiliśmy. Gra została przetłumaczona na język polski w wersji kinowej, czyli same napisy, co bardzo fajne nawet w podwójnej wersji, czyli jak ustawimy sobie dashboard na angielski, to gramy po angielsku, jak ktoś jest mega purystą, a jeśli mamy dashboard w konsoli ustawiony na polski, no to wtedy mamy polską wersję kinową, która też z pierwszych jakby recenzji wynika, że jest no na bardzo fajnym, bardzo dobrym poziomie, mocno w klimacie, no także tym bardziej warto. No, serdecznie polecam, sądzę, że jak ktoś lubi gry akcji, to na Batmanie no nie ma siły, żeby się zawieść.
Dziękuję bardzo. A powiedz mi jeszcze, słyszałeś o tym, że Kim Kardashian się będzie rozwodziła swoim facetem?
Nie wiem, kto to jest, kim... Jak?
Kim Kardashian.
Okej, a jest to?
Posiadaczka jednego z największych tyłków w Hollywood. I ona się rozwodzi ze swoim facetem i tak się zastanawialiśmy dzisiaj z Boromim, jadąc tutaj do ciebie, co mogłoby jej polepszyć humor? Myślisz, że taki Batman Arkham City to jest dobry prezent dla dziewczyny?
<laughs> Pytanie jest dość abstrakcyjne. No, myślę, że tak, no tylko nie wiem, jak się ma do tego jej rozmiar tyłka, tak? Który mówi, że jest największy w Hollywood, tak?
Nie no, nie pytałeś mnie, kim ona jest. Ja ci powiedziałem, że to jest posiadaczka największego tyłka w Hollywood.
Ale ona gra, śpiewa, tańczy, czy po prostu tylko się pokazuje?
Nie, ona ze swoimi siostrami zrobiła reality show, w którym pokazywały, jak żyją i z tego jest sławna.
Tak? Okej, no dobra, no nie wiem, no jeśli lubi grać, to na pewno Batman jej nie zaszkodzi.
Okej, dobra, dzięki bardzo. Z wami też się żegnam. Do zobaczenia już jutro. Cześć.